Szanowni Państwo, za wybitne osiągnięcia w wykonywaniu zadań służbowych, w tym szkoleniowych w czasie pokoju oraz za dokonanie czynów świadczących o ofiarności i odwadze w warunkach pełnienia czynnej służby wojskowej, a także podczas wykonywania zadań służbowych w strefie działań wojennych oraz w przypadkach użycia Sił Zbrojnych Rzeczypospolitej Polskiej poza granicami państwa, wpisaniem zasług do Księgi Honorowej Wojska Polskiego wyróżnieni zostali: generał dywizji pilot Jan Śliwka, dowódca Centrum Operacji Powietrznych. O wręczenie wyróżnień proszę ministra obrony narodowej pana Tomasza Siemoniaka. Generał brygady Krzysztof Makowski, zastępca dowódcy 16. Dywizji Zmechanizowanej. Generał brygady Ryszard Szczepiński, zastępca szefa Inspektoratu Wsparcia Sił Zbrojnych, szef sztabu. Generał brygady pilot Dariusz Wroński, szef Wojsk Aeromobilnych Dowództwa Wojsk Lądowych. Pułkownik rezerwy Marek Grzegorzewski, profesor nadzwyczajny Wydziału Lotnictwa Wyższej Szkoły Oficerskiej Sił Powietrznych. Pułkownik w stanie spoczynku profesor Michał Huzarski, kierownik Zakładu Polemologii Wydziału Zarządzania i Dowodzenia Akademii Obrony Narodowej. Pułkownik Stanisław Piwowar, szef Oddziału Dyscypliny Wojskowej Departamentu Wychowania i Promocji Obronności. Pułkownik w stanie spoczynku Piotr Zaskórski, profesor nadzwyczajny Wydziału Cybernetyki Wojskowej Akademii Technicznej. Podpułkownik doktor nauk medycznych Marzanna Rosińska, szef Wydziału Dydaktycznego Wojskowego Centrum Kształcenia Medycznego. Komandor porucznik Krzysztof Rybak, dowódca 13. Dywizjonu Trałowców 3. Flotylli Okrętów. Podpułkownik Dariusz Tulin, dowódca 1. Batalionu Inżynieryjnego 1. Pułku Saperów.
Major Wojciech Domagała. Major Grzegorz Mikłusiak. Młodszy chorąży Bartłomiej Rochewicz, zastępca dowódcy plutonu 17. Brygady Zmechanizowanej. Starszy sierżant Marcin Skołuba, dowódca obsługi 10. Brygady Kawalerii Pancernej. Starszy kapral Mariusz Stawicki, dowódca drużyny, dowódca sekcji 17. Brygady Zmechanizowanej. Minister Obrony Narodowej wyróżnił wpisaniem nazwy i osiągnięć do Księgi Honorowej Wojska Polskiego za szczególne osiągnięcia w wykonywaniu zadań służbowych, w tym szkoleniowych w czasie pokoju, następujące oddziały wojskowe. 15. Gołdapski Pułk Przeciwlotniczy. Dyplom odbiera pułkownik Bogusław Musiał, dowódca 15. Gołdapskiego Pułku Przeciwlotniczego. 7. Dywizjon Lotniczy w Nowym Glinniku 25. Brygady Kawalerii Powietrznej. Dyplom odbiera podpułkownik Zbigniew Mitura, dowódca dywizjonu. Dywizjon Okrętów Podwodnych w Gdyni. Dyplom odbiera komandor Sławomir Wiśniewski, dowódca dywizjonu. Pułk Ochrony imienia generała dywizji Bolesława Wieniawy-Długoszowskiego w Warszawie. Dyplom odbiera pułkownik Krzysztof Zakrzewski, dowódca pułku. Oddział Specjalny Żandarmerii Wojskowej w Warszawie. Dyplom odbiera pułkownik Marcin Fitas, dowódca oddziału.
Jestem od 1 lutego w rezerwie.